Witam, a w dzisiejszym odcinku pokażę, jak zrobić nieskończoną fabrykę owoców. A więc zaczynajmy. Zacznijmy od postawienia klocków w taki sposób. Użyję drewna jako nasz budulec. Jeden piston w tą stronę, dispenser w tą. Lekki piston. Tak. Ok. Teraz na całej długości, tylko nie tu, stawiamy redstone. O, teraz to łączymy i stawiamy pochodnie. Tutaj. Nie, jeszcze jedna kratka. Może być jedna, bez znaczenia. I stawiamy dwa repeatery. O, w taki sposób. I ustawiamy opóźnienie na 2. Musimy zabudować o tak i o tak. O, teraz jest wyśmienicie. Możemy od razu wsadzić jabłka tutaj. Wystarczy nawet jedno jabłko. I od razu możemy postawić dźwignię. Dobra. Jeszcze na chwilę tu trzeba postawić, tak? I tu. O, w tą stronę. O, pięknie, elegancko. I tu stawiamy redstone'y. I tu tak samo. O. I przeciągamy redstone'a tu. I tu montujemy repeater. Ustawiamy go opóźnienie 1. Nie, jeszcze nie. Ok. Tutaj musi być dźwignia. Nie.
O! Dostaliśmy jabłka. Hehe, ale to nie tak ma być. Nie. A więc trzeba zrobić na dźwignię. Tak, tak, dobra. Pomyliłem się. Tak, tak, pomyłka. Tak samo na dźwignię. Bo jest zasilanie. O. O. Tak, właśnie tak. Mhm. Tak, tutaj dźwignia. O. Tak ma być i tak ma zostać. Teraz tu jabłka. O. O, i teraz mamy nieskończoną hodowlę jabłek. I w ogóle się nie tracą. Możemy mieć tyle jabłek, ile mamy. O, a tu powstał taki śmieszny. To można z niego zrobić robota. Hehe. O, w taki sposób. O, taki ryjec można mu zrobić papieski. O. O, właśnie tak. O, to będą oczy. I to będzie uśmiech. O. <laughs> Okej. Dziękuję za uwagę.
Pozdrawiam.
Mam nadzieję, że się poradnik przydał. Naprawdę nieskończenie dużo jabłek teraz można mieć. Pokażę swój ekwipunek jeszcze. O. Nie są byle jakie jabłka w ogóle. To są papieżówki. Jeszcze jeden wezmę. O, dostajemy 9. Z tego chyba też mogę zrobić, że nieskończoność jabłek będzie. Zobaczmy. Tak, z tego też. Nieskończoność jabłek może wylecieć. Tak. Dobrze to obmyśliłem. A teraz tego. Dobra. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że poradnik, jak zrobić nieskończoność jabłek, się przydał. Na razie.